Witajcie, ludzie, w drugim poradniku. Jakby to powiedzieć, to taka bardzo prosta rzecz. Party, no i friendsy, czyli no grupy, jakby to powiedzieć, do gry, szczególnie Bed Wars i no friendsy ogólnie, no żeby mieć kogo znajomych, że wbijacie tam na serwer, czy nie wbije ktoś. Ogólnie no działa, że party invite. Mogę zaprosić mojego ziomka, on może tam po prostu kliknąć na czacie party join i widzicie, do joinu do mojej party. Mogę, jakby to powiedzieć, usunąć party albo opuścić bardziej i ziomek już nie jest moim party. Jakby to powiedzieć, jeżeli on mnie zaprosi, że on pokazał, że to jest bardzo proste. O, widzicie, zaprosił mnie do party i wystarczy, że tu kliknę, jestem w jego party. No, to tak samo jest friends, po prostu klikamy add i wypisujemy, kogo chcemy dodać. Ale chcę wam pokazać jeszcze taką rzecz fajną. Dajemy friends GUI. Możemy też dać party GUI. Jest to takie menu, gdzie właśnie widzicie na przykład party, no to w party jesteśmy, jakby dali friends, to by mieli friends. Że widzicie, że na przykład on jest liderem, a ja jestem jego, jakby powiedzieć, członkiem i jestem na survivalu, on też jest na survivalu. Mogę na przykład wejść do Friends menu, nie mam żadnego Friendsa, mogę go dodać czy coś. O, no to dodamy na przykład Friendsa. Tak. On to musi oczywiście też wystarczy, że kliknie i mnie doda. O, przyjął. I teraz jakby to powiedzieć, wejdę też teraz przez Friends GUI. O, widzę, że jest online. Mogę do niego, jakby to powiedzieć, skoczyć, czyli pójdę do tego Friendsa, tylko że ja jestem na tym serwerze. Jakby on na przykład był na Bedwarsach, to tak mogę do niego skoczyć, nie muszę tam przechodzić na różne światy, wylogowywać się itp. Lub mogę go na przykład z party zaprosić, wyprosić, lub wracam z powrotem do menu. Możemy Friends Request, jeżeli ktoś nas zaprosił, to możemy tutaj kliknąć i tu też akceptować. Albo ustawienia. Tu jest bardzo dużo do wyboru. Czy na przykład właśnie koledzy, przyjaciele mogą do nas jumpować, czyli przenosić do naszego serwera. Możecie to wyłączyć, czyli już nie mogą. Możemy to, widzicie, możemy to załączyć z powrotem i takie tam. Chyba settings GUI też będzie działać. Nie. No to przykro mi.
Może jakoś inaczej to piszę. No, tak samo, że chcecie dostawać informacje, jeżeli wasz kolega będzie online albo offline. No, czy chcecie, żeby your friends to see the, czy chcecie na przykład, o, że wbijam na serwer i nie chcę, żeby ktoś dostał powiadomienie, że ja jestem online. Więc wtedy wyłączę to, jeżeli to kliknę. Czy chcemy dostawać wiadomości, no czyli prywatne takie wiadomości, coś w tym stylu, możemy to wyłączyć. Czy chcemy do party invitation, no czyli że ktoś nas zaprasza do party, czy chcemy to wyłączyć, czy nie. I czy friends requesty, no czyli czy chcemy dostawać zaproszenia do znajomych, czy też nie. No taki podstawowy poradnik, dość fajny. Nie wiem, czy to jest tak na inny serwer, a raczej tylko jest to party zawsze. Tutaj właśnie te GUI jest bardzo fajne, przejrzyste, proste, możecie całą listę tam wyświetlać. No i jakby to powiedzieć, to tyle na ten poradnik. Hejka!